Cześć, ja jestem Wojciech Wierzbanowski i w tym filmiku chciałbym z Tobą omówić pięć sposobów na to, jak nowoczesny marketing może zwiększyć liczbę zleceń w Twojej firmie instalacyjnej nawet o pięćdziesiąt procent już w trzy miesiące. I przechodząc już do konkretów, e, pierwszym sposobem jest dobrze zoptymalizowana wizytówka Google pod kątem S E O, czyli przede wszystkim wszystkie dane muszą być poprawnie uzupełnione, dobrze uzupełnione, treściwie, numer telefonów, godziny otwarcia, usługi, e, dodawanie postów, czyli pielęgnowanie, e, tej wizytówki, tak jak Twojej strony na Facebooku. Możesz jednocześnie dodać jakiś post na stronę na Facebooku oraz od razu go wkleić właśnie na tą wizytówkę Google. Dbanie o opinię, ponieważ to jest element, który daje Ci tą wiarygodność, daje ten, e, społeczny, e, właśnie ten dowód na to, że jesteś firmą, której warto zaufać i nie jesteś firmą krzak. Więc staraj się pielęgnować tą wizytówkę Google'a, załóż ją przede wszystkim, żebyś był, e, możliwy, e, możliwie łatwo, żeby Cię było znaleźć. E, I mały tip ode mnie, jeżeli nie wiesz, jaką Twoja wizytówka ma pozycję w Google, <clears throat> możesz to sprawdzić za darmo na stronie Localo. E, drugim sposobem jest płatna reklama, e, Google Ads, e, na frazy lokalne. Na przykład ludzie wpisują klimatyzacja Warszawa, klimatyzacja Łódź, montaż klimatyzacji w Warszawie i przede wszystkim klikają przeważnie w pierwsze trzy wyniki w wyszukiwarce i nie szukają nic dalej. Jeżeli odpowiednio zoptymalizujesz tą kampanię pod odpowiednie frazy z odpowiednim budżetem, e, no to wtedy zwiększasz swoje szanse na to, że ktoś kliknie właśnie w Twoją firmę, e, i skorzysta z usług właśnie u Ciebie. A w Google płacisz tylko właśnie wtedy, gdy ktoś kliknie w tą reklamę. Na tym polega ta reklama i możesz już zacząć to reklamowanie od dwudziestu czy trzydziestu złotych dziennie. Sposobem numer trzy jest prosta strona lądowania z formularzem, e, bądź z kliknięciem, e, numeru telefonu, z przyciskiem, e, numeru telefonu, e, bo musisz pamiętać, że ta strona to nie jest Twoje portfolio, to lejek do zdobywania klientów i on ma za zadanie przyciągnąć potencjalnych klientów, przyciągnąć zapytania do Twojej firmy. I must have właśnie na takiej stronie to musi być przycisk z numerem telefonu, przycisk zadzwoń, e, właśnie teraz, bądź formularz i opinie klientów, bo to, to wszystko się dobrze uzupełnia, prowadzi tego klienta w stronę, e, tego, żeby się do Ciebie odezwał i z Tobą skontaktował, a opinie dają tą wiarygodność Twojej firmie i pamiętaj, żeby mieć takie elementy właśnie na swojej stronie zamieszczone. Sposobem numer cztery będzie płatna reklama, e, czy kampania reklamowa na Facebooku, ponieważ pozyskuje bezpośrednio zapytania od Twoich potencjalnych klientów poprzez proste formularze kontaktowe.
Co jest fajnego w takiej metodzie, to że jesteś w stanie skalować swoje rezultaty, to znaczy jeżeli wydałeś tysiąc złotych na taką kampanię i pozyskałeś dwadzieścia zapytań, to jeżeli wydasz dwa tysiące, pozyskasz czterdzieści, więc sprzedasz też więcej, więc ta inwestycja się dobrze zwróci. Dodatkowo dzięki takiej kampanii budujesz świadomość swojej firmy, potencjalni klienci widzą swoją reklamę, widzą, że jesteś w ich mieście i po prostu zapadasz im w pamięć. Sposobem numer pięć jest remarketing, czyli właśnie nietracenie niezdecydowanych osób, czyli takich, które były na Twojej stronie, ale nie zadzwoniły, nie zostawiły formularza kontaktowego. Właśnie możesz zwiększ-, zwiększać swoją sprzedaż, przypominając się takim ludziom reklamą. Prosty przykład takiej reklamy może być: zapomniałeś o wizycie, zapomniałeś o kontakcie, zadzwoń teraz, czekamy na Ciebie, przykładowo. E, ale właśnie inspiracją jest dla Ciebie to, że to nie są triki, to jest dokładny system, który działa, trzeba go tylko regularnie pielęgnować, robić go regularnie i nie musisz być ekspertem, wystarczy zacząć od dwóch czy trzech takich działań i robić je właśnie regularnie i zobaczysz, jak przynoszą Ci rezultaty. A jeżeli chcesz, żebyśmy to my sprawdzili Twoją firmę i powiedzieli Ci, co można poprawić, bądź może wdrożyć za Ciebie takie właśnie działania, umów się po prostu na darmową konsultację. Link znajdziesz w opisie. Czekam na Ciebie, sprawdź nasze socjalki, sprawdź naszą stronę internetową. I co? Do zobaczenia. Trzymaj się.